Hej, witajcie w kolejnym odcinku do Guild Warsa dwójeczki. Tym razem zajmiemy się klasą Revenant i dokładnymi informacjami, może nie aż tak dokładnymi, ale zawsze informacjami, które do tej pory dostaliśmy właśnie od devsów na temat tej klasy. A więc zacznijmy od tego, co wszyscy na pewno wiecie. Będzie to klasa uzbrojona, że tak powiem, w ciężką zbroję oraz młot, hammer i axe. Będzie ona posiadała legendy jako swoje stanse. A więc może zacznijmy od początku. W tle będzie wam leciał właśnie filmik z oficjalnego właśnie kanału Guild Warsa dwójeczki, na którym przedstawiony jest Revenant, więc będziecie mogli podejrzeć sobie skille, jak one wyglądają i jak wyglądają ich animacje, cały pasek skilli w międzyczasie. I teraz tak, co do mechanik postaci, specjalną mechaniką, jak wcześniej wspomniałem, będzie legenda, właśnie w zależności od wybranej legendy, na chwilę obecną są to dwie. Nasz pasek umiejętności powyżej szóstki zmienia swoje wartości, zmienia swój wygląd i zmieniają się skille. Używając legendy, czyli używając właśnie tych umiejętności z O trzy do zużywamy energię, która w pewien sposób się ładuje w zależności od tego, jak zadajemy nasze hity, że tak to powiem. Może one się regenerować, jak i degradować. Automatycznie po przełączeniu mamy około pięćdziesiąt procent właśnie energii z jednego stansa na drugi. Co do uzbrojenia, jak wcześniej wspomniałem, może zmieniać broń, ważne, może zmieniać broń w trakcie walki, czyli taki powiedzmy jak Warrior. Do dyspozycji będziemy właśnie młoty, maczugi i topory. Może będzie ich więcej, jednak nie wiadomo dokładnie jeszcze na tą chwilę, czy na pewno będzie więcej. Na pewno potwierdzone są to i te trzy bronie, że tak to nazwę. I co jest bardzo fajne, młot będzie bronią dystansową, miotana podobno za pomocą magicznej energii. Co do legend, na razie właśnie zostały dwie legendy, Malek Standing i Jace Iron, Iron Hammer. Ma Malek służy do kontrolowania kondycji. Przykładowo jego umiejętności Embrace of Darkness przyjmujemy formę potężnego awatara, zwiększając swoje statystyki i okresowo kopiując swoje kondycje na przeciwnika. Jack Iron Hammer ma dużą wytrzymałość i pozwala na zadawanie obszarowych obrażeń. Przykładowo umiejętność na przykład przywołuje młoty, by krążyły wokół ciebie. Revenant oraz specjalizacje inne dostają dostęp do trzech nowych bonów, kondycji i C C Slow, Resistance oraz Taunt. Slow to przeciwieństwo oczywiście do Quicknessa, po powoduje, że wykonywanie wszystkich ataków jest o wiele dłuższe, czyli zwiększa nam kastowanie, dajmy na to, danego ataku.
Resistance to jest typowy przykład bona, który regeneruje wszelkie efekty jakiejkolwiek kondycji postaci. Neguje, przepraszam, nie regeneruje, a neguje, tak miałem powiedzieć. Na przykład jeżeli jesteście pod działaniem Feara, Feara, to po uzyskaniu Resistance przestaniecie biec. Jeżeli jednak Resistance się skończy, wszystkie kondycje z powrotem wpływają na postać i może nastąpić dalsza ucieczka. Taunt, nowy rodzaj C C powodujący, że pod zasięgiem oczywiście, jak to w każdym M M O R P G, czyli zrobimy z niego takiego małego tanka, agrujemy na wszystko na siebie, wszystkie moby, które znajdują się dookoła. Co tu jeszcze mogę powiedzieć wam o Revenancie? Co do umiejętności, ham, powiem wam tak, Hammer, zaraz wam dam tutaj taką graficzkę, która przedstawi wam umiejętności, jakie wyglądają, jeżeli mamy założony Hammer. Jest to broń dystansowa, tak, to oczywiście dystansowa, właśnie tak jak wcześniej wspomniałem, przez to, że rzucamy sobie magicznie tymi mieczami, swoją magią, mamy jakieś wewnętrzne chi, dzięki której możemy rzucać młotami. Pozwalają one na zadawanie bardzo dużych obrażeń, a także na kontrolowanie wrogów za pomocą C C-ków. Warto też zwrócić uwagę, że autoatak ma sto procent szans na bycie finisherem i może to dobrze współpracować z umiejętnością pod numerem cztery Field of Mist, tworzy ciągle Leeching Bolts. Mace X, czyli Macka i Axe, tutaj też będziecie mieli za chwilę grafikę i jak będą wyglądały te skille. Jest to zestaw do nakładania kondycji ze szczególnym uwzględnieniem Tormentu. Autoatak mo-, mo-, posiada możliwość przes-, przeskakiwania na następnych przeciwników. I kiedy jesteśmy w Downed, tutaj macie kolejną infografikę. Umiejętności Downed to standardowy, że tak powiem, zestaw. Y, trzymamy C C K, y, jeden z skill do dodawania obrażeń oraz po prostu regenerujący właśnie nasze życie. I jeden nakładający kondycję slow. Co do stansów legendarnych, zestaw, y, Jalisa, y, służy do tankowania. Force of Enjoyment posiada nowe C C Taunt, zmusza wroga do atakowania rzucającego. Puncture Hammer to umiejętność, która może utrzymać przez dłuższy czas i zadaje on okresowo lekkie obrażenia wszystkim dookoła. E, Inspiring Rain Stop w A O E dający Stability. Umiejętność legendarna, e, nie posiada C D, jest jednak jest nawet dosyć tania i można użyć jej co najmniej dwa razy pod rząd. Powoduje kilkusekundowe zmniejszenie obrażeń u wszystkich sojuszników w pobliżu oraz służy jako break stun.
Legenda Malix. Zestaw Malixa skupia się na manipulacji kondycjami. Resistance w kolorze niebieskim pochodzi z traita, nie jest częścią tych umiejętności. Umiejętności leczące przypominające te nekromanty leczące więcej punktów H P, im więcej mamy sobie kondycji. Umiejętności utility usuwają bony oraz nakładają kondycję. Elitka z kolei to umiejętność utrzymana, utrzy-, z kolei jest umiejętnością utrzymywaną, która zwiększa wszystkie statystyki postaci oraz co trzy sekundy kopiuje wszystkie kondycje z gracza na jego przeciwników. Traity to obecnie mam dostęp do trzech linijek traitów. Jest to jednak ograniczenie, które później będzie pewnie rozwinięte. Co do traitów, linia Corruption, bo jest Corruption, Retribution oraz Invocation na chwilę obecną. Linia Corruption dotyczy legendy Malixa i jego statystyki zwiększają Precision, Condition, Damage, skupia się na kondycjach, nakładaniu, leczeniu oraz czasie trwania, a także usuwania bonów. Retribution dotyczy legendy Jaisa i jego statystyki zwiększają Toughness oraz Healing Power. Bardzo użytecznym traitem może być pomniejszony trait Master, dający stability przy każdym dodge'u. I Invocation to linia klasowa i zwiększa na razie tylko Ferocity. Ulepsza ogólne zdolności Revenanta, powodując leczenie oraz różnorakie bony, a także zadając obrażenia lub chroniąc, w zależności od poziomu energii. I to chyba tyle, co wiemy o Revenancie na chwilę obecną, także trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.